Przychodzi czas na wstępne podsumowania tego roku, który był bardzo dobry dla firmy Solaris. On był rekordowy pod względem sprzedaży. Już dzisiaj wiemy, że z pewnością przekroczyliśmy liczbę ponad tysiąca czterystu sprzedanych pojazdów. Jaką liczbą dokładnie zakończy się ten rok, powiemy dopiero na początku stycznia. Ale był to także bardzo udany rok, jeśli chodzi o wdrożenie nowych pojazdów do, do sprzedaży, o prezentację nowości produktowych. Pierwszą z nich był Solaris Trollino dwadzieścia cztery, pojazd dwuprzegubowy o pojemności ponad dwustu pasażerów. Jest to platforma, do prze-, która może być oferowana zarówno jako autobus elektryczny, ale także autobus hybrydowy lub trolejbus. Już trwają wstępne rozmowy z potencjalnymi klientami, gdzie taki pojazd może się pojawić po raz pierwszy. Zaprezentowaliśmy też autobus wodorowy nowej generacji. W czerwcu tego roku na targach w Sztokholmie na Światowym Kongresie Transportu Publicznego pokazaliśmy Solarisa Urbino dwanaście Hydrogen. Autobus wodorowy nowej generacji o zasięgu minimum trzystu pięćdziesięciu kilometrów, bardzo niewielkim zużyciu wodoru, bo to jest zużycie poniżej dziesięciu kilogramów na sto kilometrów. Pojazd był już prezentowany w kilku miastach, ale co ważne, mamy już pierwszy kontrakt na dostawę dwunastu tego typu pojazdów do Bolzano we Włoszech. Te dostawy będą realizowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I wreszcie też pokazaliśmy wiele nowości, jeśli chodzi o poszczególne komponenty dla e, autobusów, w szczególności autobusów elektrycznych. Mam tutaj na myśli nową generację, nowy rodzaj baterii, jaki firma Solaris zaprezentowała po raz pierwszy w październiku tego roku na targach Busworld w Brukseli. Już dzisiaj zapraszamy bardzo serdecznie naszych klientów, dostawców, miłośników naszej marki na takie imprezy targowe jak targi Transport Publix w Paryżu, oczywiście targi Transexpo w Kielcach. Równolegle w tym samym czasie w październiku odbywają się targi autobusowe w Rimini we Włoszech. Mamy w przyszłym roku dużą imprezę targową F I A Madrid, która po przerwie powraca do kalendarza wystaw branży transportu publicznego. Te targi odbędą się w październiku przyszłego roku. Będziemy oczywiście także kontynuować naszą obecność z ofertą autobusów elektrycznych na targach InnoTrans w Berlinie, które odbędą się we wrześniu. I najprawdopodobniej, podobnie jak dwa lata temu, nie będziemy już obecni na targach, które skupiają się przede wszystkim na transporcie ciężarówkowym. Mam tutaj na myśli targi I A w Hanowerze. Uważamy, że znacznie lepszym miejscem promocji transportu miejskiego, szczególnie tego bezemisyjnego, są targi InnoTrans w Berlinie. I na koniec chciałbym wszystkim naszym klientom, dostawcom, miłośnikom, a także pracownikom naszej firmy życzyć zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i pomyślnego roku dwa tysiące dwudziestego.